Czym jest spis z natury? Najprościej rzecz ujmując, spis z natury polega na spisaniu przez komisję inwentaryzacyjną majątku jednostki znajdującego się w danym polu spisowym, a następnie porównaniu stanu z zapisami znajdującymi się w księgach rachunkowych jednostki. Celem spisu z natury jest ustalenie rzeczywistego stanu składników majątkowych znajdujących się w posiadaniu danej jednostki organizacyjnej oraz zweryfikowanie prawdziwości danych zawartych w księgach rachunkowych dotyczących wielkości poszczególnych aktywów i pasywów. Prawidłowo i rzetelnie przeprowadzony spis z natury pozwala na rozliczenie osób materialnie odpowiedzialnych z powierzonego im mienia jednostki, dokonanie oceny przydatności gospodarczej poszczególnych składników mienia, ujawnienie przypadków niegospodarności, ocenę sposobu zabezpieczenia majątku jednostki przed zniszczeniem.